Trudny mecz, na pewno z dobrym przeciwnikiem, z przeciwnikiem, który jeżeli chodzi o jakości piłkarskiej jest na dobrym poziomie. To jest zespół piłkarski, który ma zawodnicy też jakościowych. W pierwszej połowie przez to mecz dynamiczny, no, gdzie były momenty, że my nieźle operowaliśmy piłkę, czy przy pressingu udało nam się zamknąć przeciwnika. Również były momenty, że przeciwnik nas zamknął. Przeciwnik stworzył na pewno sytuację w pierwszej połowie poprzez coś, co widzieliśmy, że jest groźne, czyli przy dośrodkowaniach i dobre wypełnienia pola karnego. Też doszło i u nas, i w zespole gospodarzy do sporo walki o drugich piłki, zresztą no, głowy rozbite w jednym i w drugim zespole, więc uważam, że jeden i drugi zespół zostawili sporo zdrowia w dzisiejszym spotkaniu. W drugiej połowie wyszliśmy bramką praktycznie, co zawsze jest impuls dla zespołu, ale niestety przy przebitki sytuacji, kiedy nie do końca skracaliśmy z pola karnego, tracimy bramkę na 1-1. I potem dobre momenty zespół Raduni, które mówię, no, na naszą połowę znowu kolejnymi dośrodkowaniami, stałe fragmenty, gdzie stworzyli trochę zagrożenie. I bardziej w ostatniej fazie meczu poprzez, myślę, że dobre decyzje w ataku pozycyjnym i jedna kontra na pewno my moglibyśmy ostatecznie wygrać. No. Więc tak jest moje podsumowanie.
Dziękuję bardzo i o analizę poprosimy trenera Sebastiana Letniowskiego.
No ja tutaj powiem tak, pierwsza połowa rzeczywiście była taką połową, którą chciałbym Radunię widzieć. Częste gdzieś tutaj gry w bocznych sektorach, przenoszenie ciężaru gry, to zupełnie nieźle wyglądało. Problem stanowi u nas to, jak dostaniemy bramkę rzeczywiście po przerwie ta bramka, no niestety jak zespół jest doświadczony, tak jak trener powiedział, że mamy niezłych piłkarzy, ale problem mamy z liderami w tym zespole, że nie potrafimy zareagować dobrze po straconej bramce i tu mieliśmy problem. Dobrze, że rzeczywiście jakaś przebitka do Jasia Surdykowskiego spadła, strzela bramkę i ten mecz z powrotem wrócił, albo inaczej, my wróciliśmy do gry, tylko problemem jest to, że pogubiliśmy się zupełnie w drugiej połowie. O ile z pierwszej połowy jestem zadowolony, bo rzeczywiście tutaj może brak finalizacji i dobrego dogrania sobie, ale graliśmy mniej więcej to, co w mikrocyklu przerobiliśmy. To był taki mikrocykl długi dla nas, bo sporo tych treningów, bardzo dobrze wyglądaliśmy, a dzisiaj w meczu mówię, no nie da się w piłkę grać, jeżeli gra się tylko w momencie, jak się piłkę ma przy nodze, a a nie ma ruchu od piłki, tak? Tutaj cały czas nad tym kulejemy, że u nas tylko zawodnicy chcą piłkę do nogi. No nie da się, nie atakując wolnej przestrzeni, grać w piłkę. Tutaj Motor to w końcówce właśnie, co trener powiedział, zagroził nam właśnie tym gdzieś tam wejściami na skrzydłach między naszych wahadłowych a półprawego czy półlewego stopera. Dostawaliśmy piłki i sobie z tym nie radziliśmy. Oczywiście też mieliśmy swoje sytuacje i tutaj Motorowi trzeba oddać, że świetnie, świetnie blokuje bramkę w momencie przy stałych fragmentach gry, gdzieś przestrzeń nie mogliśmy, pomimo strzałów gdzieś, które oddawaliśmy z bliskiej odległości, wszystkie były blokowane, plus ta interwencja Budziłka w końcówce też z woleja super, no cóż, no my na pewno nie jesteśmy zadowoleni, chcieliśmy u siebie wygrać. Zdajemy sobie sprawę, że miejsce Motoru nie jest też tutaj, gdzie są, więc na pewno ciężki dla nas mecz, ale mówię, no szkoda z kolejnych punktów straconych na swoim boisku, no i tutaj nad tym bolejemy na pewno i cóż, musimy się przygotować do kolejnego meczu. Ale mówię, też zbyt mało zawodników zagrało na dobrym poziomie, żebyśmy ten mecz wygrali. Tak jest moja ocena, że kilku zagrało naprawdę dobrze, ale część zespołu po prostu, patrząc na to, co robili w treningu w tygodniu, no to brakowało tej jakości zdecydowanie po naszej stronie. Dziękuję.
Dziękujemy za podsumowanie. Poprosimy o pytania od mediów.
Ja mam pytanie do trenera Letniewskiego, bo już była to bodajże 14. kolejka i mamy jakiś wykładnik możliwości i formy Raduni. I tą dyspozycję, którą Radunia obecnie prezentuje, to jest to już, na co Radunię ostatecznie stać? Czy jeszcze widzi pan jakieś rezerwy w tym zespole?
Nie, no oczywiście, że no, to nie był mecz, który jakoś zagraliśmy dobrze. Uważam, że zdecydowanie lepiej zagraliśmy z Olimpią Elbląg tutaj, mecz, który powinniśmy wygrać. Zremisowaliśmy tutaj ten remis, myślę, że jest wynikiem sprawiedliwym, więc nie będę mówił, że to jest taka Radunia. Tu były momenty w pierwszej połowie Raduni taką, którą chcę widzieć, ale to nie wiem, może bym znalazł 10-15 minut w meczu, tak? A chciałbym, żebyśmy mieli tą dominację na boisku przez cały mecz. No niestety na tą chwilę no nie jest to Radunia, którą ja chcę widzieć, no, tak grającą, szczególnie druga połowa, gdzie po stracie bramki zupełnie się pogubiliśmy, niby doświadczony zespół, mówimy to cały czas, coś przez ileś czasu, jakiś model gry wprowadzamy, jakiś pomysł mamy na tą grę, a nagle po straconej bramce gubimy się zupełnie, więc no nie może być tak, że zespół straci bramkę i nagle gra co chce, tak? No nie to, co mamy realizować, tylko jakieś, no, każdy swoje, tak? I nad tym trzeba pracować cały czas. Mówię, no to, że będziemy tracić bramki, to się zdarza. No, nie ma zespołów, które nie tracą, trzeba na to reagować, a my nie potrafiliśmy dzisiaj zareagować na pewno na to.
No ale jakiś pomysł na to, żeby te rezerwy jakoś wydobyć z zawodników. Ma pan?
Wie pan co, no to jest ciężko powiedzieć. Naprawdę w tygodniu wyglądali ci zawodnicy bardzo dobrze, więc wie pan, mówimy tu o meczu, gdzie ja mam wpływ już mały w trakcie meczu na ten zespół, tak? A jeżeli chodzi o jakby pan był w tygodniu z nimi 6 dni w tygodniu, gdzie tych jednostek odbyliśmy 7, zobaczył ich, to jest zupełnie inny zespół, więc mówię, to pana pytanie jest takie, że czy mam pomysł? No oczywiście, że mam pomysł, tylko nie ja go zrealizuję na boisku. Wychodzą zawodnicy, muszą to realizować, no. Część założeń nie jest zrealizowanych, część było zrealizowanych, więc jeżeli byśmy pewnie strzelili drugą bramkę, może dzisiaj byśmy nie pytali, czy jest jakiś plan. No plan jest, ale mówię, to oni wychodzą i muszą to zrealizować. Także mamy swoje pomysły, w tygodniu to wychodziło dobrze, w meczu wyszło dobrze, powiedzmy, mówię, przez 15 minut. To jest za mało.
Mam pytanie do trenera Feio jeszcze. Wiem, że pan nie jest od początku z tym zespołem, ale jakby pana taki kibic zapytał, jak to się dzieje, że najbogatszy klub drugiej ligi znajduje się na dnie tabeli, to co by pan powiedział takiemu kibicowi?
<laughs> Powiem szczerze, że ja przejąłem ten zespół na ostatnim miejscu w tabeli i z 7 punktami po 11 kolejki.
Tak.
Na dzień dzisiejszy było nowe rozdanie, jestem od 3 meczów, w 3 meczów robiliśmy 5 punktów. Dzisiaj wygrając byśmy mieli 7 punktów, czyli w 3 meczach byśmy robili tyle samo punktów, ile zespół wcześniej robił w 11. Myślę, że po pierwsze mówimy o najbogatszym klubie i tak dalej, a ja nie wiem, czy jeżeli byśmy porównali kontrakty, pensje i tak dalej z innymi kadrami, czy rzeczywiście by tak wyszło. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, klub sportowy musi mieć stabilizację. No i Motor Lublin był pewnym projektem w poprzednim sezonie, który dostał się do barażach, nie awansował do pierwszej ligi. Latem rozpoczęcie właściwie zupełnie nowy projekt, lepiej, gorzej. Nie wiem, co mieli na myśli ludzie, którzy tu byli przede mną, nie mogę się za nich wypowiadać. Też nie chcę krytykować, bo może mieli pomysł, który po prostu nie wyszedł, wynikowo przynajmniej. Ale od 3 tygodni pracujemy z tą drużyną, z prezesem Tomczykiem nad tym, żeby budować nowy motor. I nowy motor nie tylko na boisku, ale jak i poza nim, bo motor potrzebuje rozbudowanej struktury klubu. W motorze pracowali 4 osoby, które od rana do nocy spędzali w tym klubie czas, ale to nie wystarczy. Żeby mieć mocną drużynę, to trzeba mieć mocny klub. No. Także tu praca w motorze jest dużo więcej niż praca z tym zespołem. I to, co mogę powiedzieć kibicom, jest to, co zresztą im dzisiaj powiedziałem, żeby uwierzyli w tym zespole, bo Tydzień temu u siebie nie wygraliśmy, dzisiaj nie wygraliśmy, ale ja widzę ten zespół na co dzień i są symptomy, które pokazują, że prędzej czy później zaczniemy wygrać, tak żeby byli z nami. No, a tak jak mówię, żeby budować mocniejszy klub, bo Motor jest niewątpliwie klub, który ma bardzo mocne zaplecze kibicowskie. Motor jest firmą, jak na tą ligę mocną, ale to, co się mówi o Motorze z punktu widzenia bogactwo tego klubu, czy to są legendy, nie? Oczywiście jest człowiek za tym klubem, który jest gotowy wspierać. Natomiast trzeba to robić. No. Jest duża rola Cika, struktury rozbudowane przez niego, a sportowo na pewno moja również, żeby te struktury rozbudowywać i żeby ten klub rozwijać, bo co my zastaliśmy w tym klubie, było, mówię, grupa ludzi, bardzo mała, 3-4 ludzi, którzy oddają serce za klub, bez wielkiego wsparcia, ale nic. Pustynia. Nic. A mówię nic, mówię o, okej, boiska dobrego do treningu mamy, ale nie wiem, wsparcie drużyny, w sprzęcie do treningu, rzeczy do regeneracji, <laughs> pranie. To jakbyśmy nie mieli kierownika, który jest człowiekiem mega zaangażowanym w tym klubie, który 7 dni w tygodniu pracuje 24 na dobę, to byłby problem z praniem. Także i to kibice muszą i powinni wiedzieć, no tak jak mówię. Ja z pełną odpowiedzialnością opowiadam, wiadomo, za drużynę, za część sportową i współopowiadam za to, co się dzieje w Motorze od 3 tygodnie, a co działo się wcześniej, jest poza mną. No i nie wiem, czy kibice wiedzieli o tym, czy nie. Nie wiem, czy pan Jakubas wiedział o tym, czy nie, ale co my zastaliśmy w tym klubie, było spalona ziemia, tak jak prezes określił na konferencji prasowej. Spalona ziemia i tyle. No, minęło 3 tygodnie, uważam, że wiele rzeczy udało się wywalczyć, ale to daleka droga przed nami i tak jak zespół uważam, że Na każdy z tych trzech meczów, również dzisiaj, pokazał, że umie cierpieć, umie walczyć, to i my będziemy musieli pokazać to samo, bo ta droga nie będzie łatwa, będzie wymagała dużo poświęcenia, myślę, że dużo pracy, dużo walk, ale jestem przekonany, że razem i struktury klubu, i prezes, i ja, i ta drużyna, i ludzie pracujący w klubie, to wykonamy to. Wierzę w to bardzo mocno.
Dobrze, czy są jeszcze pytania?
Tomek Słomczyński, TVN24. Ja nie jestem dziennikarzem sportowym, więc moje pytanie nie będzie dotyczyło spraw sportowych. Mam pytanie do trenera Feio. Panie trenerze, przyjechał pan do wsi, która liczy niespełna 3000 mieszkańców i zastał pan tu, chciałem się zapytać, jak pan to ocenia? Warunki, to co pan tu zastał, bo to nie jest duże miasto, tak, w którym pan pracuje.
Mhm. Ja powiedziałem na jednej z rozmów z Karolem, z naszym rzecznikiem prasowym, że w piłce jest coś takiego niesamowitego, że wiadomo, w sztabach jako asystent, drugi trener, to myślę, że musiałbym policzyć, ale myślę, że mam ponad 40 meczów w europejskich pucharach, nie? A dzisiaj przyjeżdżając tutaj, ja czuję dokładnie to samo, co niż w tamtych meczach. I piłka ma to do siebie, że jak wychodzisz na murawę i jest dobre boisko, dwie dobre drużyny się spotkają, to dla mnie jest najważniejsze, no to co się dzieje na boisku. Tutaj to jest projekt, który się rozwija od paru lat, projekt, który, wiadomo, jestem tu krótko, ale z tego co słyszałem, też są boiska treningowe i tak dalej, więc rozmawiałem też z zawodnikiem Raduni, który jest kontuzjowany, miał operację kolana, który też chwalił jakby z punktu widzenia medycznego, jak klub mu wspierał, jak zespół pracuje, to już jest trenera oczywiście, więc ja przyjechałem na ten mecz tak jak do każdego innego, z dużym entuzjazmem, bo ja lubię co robię i walczyć o 3 punkty. No. Spotkałem przeciwnika trudnego, zorganizowanego i tyle, nie wiem co więcej powiedzieć. No.
Okej, dziękuję.